Zimno. Witam Was serdecznie. Poszukiwacz Gustlik z tej strony. Jest godzina szósta czterdzieści pięć. Niedziela. zero stopni na dworze. A ja się wybieram do Baranowic. Do Jagody. Na poszukiwania. Co tam znajdziemy? Mam nadzieję, że nie ulubione blaszki Jagody, tylko coś fajnego wyskoczy. I myślę, że będzie fajny dzień. Także widzimy się niebawem. W ogóle najlepsze jest to, że wczoraj jak się pakowałem, nie przyszło mi do głowy, żeby zabrać słuchawek. Bo ostatnio jakoś bez, bez słuchawek latałem. No i dzisiaj rano szukam słuchawek, słuchawki znalazłem. Tylko bez przejściówki do Detektorixa. Oczywiście w trzy minuty się tego nie znajdzie. Nawet nie mam pomysłu, gdzie ja to rzuciłem. Czapki też nie mam. Też gdzieś przesiancowałem. Tak się się zapowiada. Fajny dzionek. My już na miejscu. Dużo starych drzew robią wrażenie. Tam chłopaki się szykują. Ja też biorę detektorixa i idziemy na odprawę. Łuski, łuski, same łuski. Znowu pepeszka. Już któraś z kolei poleżała trochę. Tak to wygląda. Tu jeszcze jakieś pręty Jagoda nadawał. Kawka, herbatka. Lecimy dalej. Kopałem, kopałem i wykopałem. Widzicie, co to jest?
Granat szyszkowy. I tutaj jeszcze z boku są sygnały, także może być tego więcej. No niechcąco go kopłem. No to grubo.
Materiał. Promień rażenia dwieście metrów w każdą stronę. Powiadomimy policję, przyjadą sobie z rozpoznania pirotechnicznego, a oni powiadomią saperów, którzy podejmą to. Zaznaczymy taśmą, jaki to jest rejon, będą niestety musieli pilnować.
Także tak jak widzicie, granacik jest. Obok był jeszcze jeden. Służby są powiadomione. Za chwilę pewnie przyjadą zabezpieczyć moje znalezisko. A tak narzekałem, że nic nie ma. Z lasu na pole się przenieśliśmy. Pierwszy sygnał. Chyba guziczek jakiś to jest. Chyba. Chyba tak. Guziczek. Ale nic na nim chyba nie ma. Także lecimy dalej. Kolejny dołek. Mamy jakąś monetkę. Chyba. Tak mi się wydaje. Albo i nie. Straszny wycieruch. Tak, pięć fenoli to jest chyba. Tak to wygląda, ale już... No tu jest wytarta całkowicie. No ale patrzcie, jaka cienka. Tak to się prezentuje. Tam już policja jest. Do zabezpieczenia moich granatów. A tu mam z takiego dołeczka kawałek dzwonka. Chyba. Albo jakiegoś naczynia. Nie wiem. Ale tak to wygląda. Bardziej jak dzwon. Nie wiem. Także się tam papiery piszą, a my se szukamy.
Ja idę tam jeszcze pofilmować.
Chwilę przerwy na pyszną kiełbkę.
Jagoda załatwia. Policjanty też przyjdą na kurwa sprawę. Zaprosiłem ich. To ja im podpilnuję.
No na tym guziczku jednak jest tam jakiś herb. Koronę widać. Po wyczyszczeniu. Tak wygląda.
A, hura! <laughs> Ale to może jeszcze coś jest pod blachą. Z pieca sadzą. Żeliwne, grube. O,
Chyba wszystko.
hmm. Trudno.
Nie tym razem.
Kto kopał, ten zasypuje. <laughs> Wszyscy uciekają.
I to by było dzisiaj tyle. E, poszukiwania no udane. <laughs> Szczególnie, szczególnie dla mnie. E, bo jeszcze nie znalazłem takich fajnych zabawek jak dzisiaj. No te granaciki zrobiły mi dzień. E, fajne znalezisko. Służby tam już zabezpieczają miejsce. Czekają na przyjazd saperów. E, aż granaty zostaną zabrane stamtąd. E, granaty były, nie wiem czy tam było widać, normalnie z zapalnikami, także, także niebezpieczne znalezisko. E, no i tam ten guzik jeszcze wyszedł jakiś właśnie z, z tą koroną. To pięć fenoli. Chłopakom też tam powychodziły jakieś międzywojnia, ale ogólnie jakoś jakiegoś takiej znajdki dnia nie było. Trochę posprzątaliśmy z, z Jagodą. Także więcej na pewno będzie na, na filmiku yy, u Odyńców. Także zachęcam gorąco. Jak tylko filmik wejdzie, to go pewnie udostępnię. I co? I tyle. Teraz odpoczywać, relaksować się i jutro do pracy. Trzymajcie się. Cześć.